Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i po 2 latach i prawie jednym miesiącu wracam do ETS 2.
Odliczanie.
To jest niemożliwy i historyczny moment na moim kanale, a ze mną dzisiaj jest Michael.
Siemandero.
Dobra, bo teraz słuchaj mnie uważnie, zacząłem, bo ja wracam tu po 2 latach i nie ogarniam jednej rzeczy, bo tyle co włączyłem nagrywanie i już mi się tutaj coś spieprzyła mapka.
Czekaj.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi, dobra, nic.
To znaczy?
Nieważne. Już wiem dlaczego.
Dobra, ja wybieram jakiś krótki kurs wybiorę. No Paryż, Paryż, zajebiście.
No.
Ale... Le Havre? Nie. O!
Zaraz wyruszymy w trasę, ale dobra, zrobię cięcie, co? Bo to za długo będzie trwało.
Jak to za długo? Przecież jesteśmy zaraz przed bazą. A właśnie, jak ci się podoba mój zestaw? Kolorystyka i taki inny.
Może być chyba. Czekaj, bo ja tu jadę niezgodnie z przepisami ruchu drogowego. Zaraz w ciebie walnę.
Lel.
Co tu jest? Czemu mi...
A, żeś
Zgasło mi, nie wiem czemu.
aktywował CB Radio.
Tam.
A jak naciśniesz F7, to ci pokażę, ile masz.
<laughs> Nie zwalniaj mi przed... <laughs> Zaraz do ciebie walnę i będziemy mieć obydwoje uszkodzenia na samym początku filmu.
Ja mam 0.
No ja chyba też, bo... Nawet nie pamiętam, gdzie się sprawdzało te uszkodzenia. 2 lata nie grałem. Ty, nie wymuszaj mi pierwszeństwa, niebieski. Tyle moje pierwszeństwo.
Właśnie ci powiedziałem F7.
Co? Aha, F7.
Właśnie.
Nie no, 0% mam.
Tak, tak.
0%.
I teraz tak, nie bierzesz stąd. Kurczę, nie mówię po polsku dzisiaj. Nie bierzesz stąd z kontraktu i zaraz ci wytłumaczę, jak skopiować mój.
Rozumiem.
Już po przerwie, tak?
<laughs> Tak, jesteśmy już po przerwie. Trochę musieliśmy tutaj zrobić. <laughs> Ogarnąć niektóre rzeczy.
Dobra, Marcel, za mną, bo
Skręć w lewo.
Tak.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
pierwszy przystanek musi być na Tanksteli.
Stacja benzynowa? Sweet.
Tak jest.
Zjedź z ronda.
Albo nie, czy... Dobra, nieważne.
Nie wiem, czy w ogóle jest sens, żeby dawać tutaj te kierunkowskazy w ogóle? Powiedz.
Znaczy jakby, jak chcesz być
Zawodowym kierowcą.
zawodowym, no to ta. Na przykład ja daję.
To powiedzmy, że będą dawane one.
I zatrzymujemy się na czerwonych.
No to wiem, przed chwilą miałem zielone.
Ta, jedziemy 60 w zabudowanym, nie?
Jedź prosto.
No ja tam mam już prawie 80, nie? <laughs> To jest to egzamin...
A i
Pamiętaj, egzamin kontra rzeczywistość.
Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Marcel, jedziemy. Ojej.
<laughs>
Prawie mi człowiek wydupnął.
Nie no. Ja nie mogę, to się nazywa dobry powrót do ETS-a. Ta twoja reakcja.
A i jedziemy 90. A jedziemy realnie 90.
Daj mi się rozpędzić. Czekaj, bo tu na razie nie widzę stacji, widzę na razie jakiś hotel. Czyli to jeszcze daleko.
Nie, dobra, nie. Nie, walić stację, dojadę. Bo mam 1300 km w baku, a my mamy 200 coś, więc na spokojnie.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
No mi się wydaje, że też raczej dojadę. Wątpię, żeby mnie <laughs> Ja się boję,
Kurde, Marcel!
Zjedź z ronda.
jak ty zdasz prawo jazdy, że ty we mnie walniesz kiedyś jeszcze. I będzie wtedy problem większy. <laughs>
Może na odcinku tak, jak będziemy grali w, nie wiem, w Rocket League.
Jesteś... Ja ci powiem, jeżeli chodzi o ETS-a, to ty tu jesteś nieobliczalny.
<laughs> No a jak?
Ja teraz będę śledził, czy mi Action nie zapauzował materiału, bo żeby było śmieszniej, ostatnio jak trafiłem kosę, co nawet też ci wysłałem na Messenger, to nie nagrała mi się ostatnia runda ze skrzydła, a była ona fajna.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Niezła ta runda była.
Mhm.
I dodatkowo niezłego heada dałem.
Skręć w prawo.
I trochę żałuję, że nie zauważyłem tego w Actionie.
A szkoda, szkoda.
No ale najważniejsze jest to po prostu, że nie miałem pauzy w tym momencie, gdy mi pierwszy raz kosa na odcinku wydropiła się.
A pamiętam to pamiętam dobrze.
A, i ten odcinek miało być we wtorek, ale ze względu na to, że bo jak my to nagrywamy jest poniedziałek, czyli dzisiaj był Q&A, to mi się wydaje, że ten odcinek wejdzie w środę, bo jutro mam zamiar wrzucić odbijanie, czyli we wtorek.
Jedź prosto.
A nie wiem, kiedy tego ETS-a dam, czy w czwartek, czy w piątek, zobaczę.
Ale myślę też, że co jakiś czas będę może robił sobie też nawet odcinki sam nawet z ETS-a, jeśli
Uuu.
będzie to oczywiście odpowiednie, bo tutaj jeszcze stuprocentowych takich, nie mogę tego powiedzieć jeszcze na 100%. Nie mogę nic obiecać, że przykładowo teraz coś mówię, a później nie dotrzymam słowa, bo tak nie chcę, bo to już tak miało być, przypomnę, Zula Europę, nie wiem, czy pamiętasz ten odcinek, mówiłem, że o tym, że ma być w jakiś tam
Mhm.
Jedź prosto.
Mhm.
dzień. No i niestety do dzisiejszego dnia jeszcze nie sprawdziłem tego, ale albo jeszcze dzisiaj, jak będziemy go gadać później, to sprawdzę, czy mi normalnie wchodzi gra, czy z tej gry po prostu mnie wywali. Bo też pamiętam, nie wiem, czy ci to mówiłem, ale widzom chyba tak, ale kiedy wtedy było jeszcze mniej widzów na kanale, czyli powiem jeszcze raz.
No zobaczymy.
Był horror u mnie nagrywany, Kelat. Któryś tam już odcinek był, może to był trzeci, może, bo teraz nie mam stuprocentowej pewności. I po około 15 minutach grania wywaliło mnie z gry.
Aha.
I też niestety, no to już w ogóle bez sensu było. Zakończyłem wtedy grać w Kelata. No ale kto wie, no może wydarzy się tak, że jeszcze do tego wrócę, ale chyba mam na razie odinstalowane ze Steamu.
Jedź prosto.
Tak mi się wydaje. Czy mi się...
Kurczę, coś miałem mówić. Aha. Tak informacyjnie, bo ja tędy dużo razy jeździłem.
Mhm.
Są dwa takie ostre zakręty zaraz.
No fajnie.
I właśnie się do niego zbliżamy. I warto zwolnić.
Powiedz mi tylko jedną rzecz. Czy mi się wydaje, czy ja mogę mieć włączone ograniczenie prędkości tutaj w ciężarówce?
Dajesz.
Bo wiem, że kiedyś wyłączyłem, ale nie wiem, czy te aktualizacje, jak 2 lata nie grałem w ETS-a, czy wiesz, czy...
To jest ograniczenie serwerowe.
Aha, serwerowe, dobra. Już myślałem, że będę musiał ponownie gdzieś tam w ustawieniach to poszukać.
Nie, nie, to jest serwerowe, po prostu mam włączone dla realizmu, nie? Bo raczej to nie jest wyścigówka.
<laughs>
Jedź prosto.
Ale przynajmniej mam GPS-a po polsku.
No, a mi po angielsku babli.
<laughs> No nieźle. Ja w ogóle będę musiał...
Właśnie to jest jeden z tych zakrętów.
Nie było tak źle, było easy. Bardzo easy. Jeżeli to był ten zakręt, to...
Mówię, następny.
Aha, no to dobra.
Następny. Następny, już lepiej zwolnić od tych 89.
Może się nie wywalę.
Nie, wywalisz.
Nie wywalę się.
Żeśmy się przerabiali to i...
Widzisz, jak poszło fajnie.
O cholera.
Patrzcie, jaki kierowca z niego. <laughs> Patrzcie, jaki kierowca.
No sorry, nikt...
<laughs>
No nie chciałem się wbombić w tamtą ciężarówkę, nie?
Jak ja bym cię nie puścił, to byś miał już fajną czołówkę. To by nie była kolizja, a wypadek. <laughs> Zagrożenie w ruchu lądowym.
Nie, po prostu jedna komenda i... Nie. Nie, po prostu jedna komenda i nie ma tych samochodów.
Samochodami lepiej mi się wydaje. Jak się wywalisz, to po prostu na samochód lecisz. Ale podoba mi się to, jak niekiedy te fajnie kilometry lecą.
A mi się popierdzieli mi się... Popierdzieli musi i tutaj musimy zwolnić. Bo to jest naprawdę ostro.
Właśnie widzę. A fotoradary tutaj są? Na tej ścieżce? Bo pamiętam, że ja u siebie miałem włączone, że dostawałem mandaty fajne za przekroczenie prędkości.
Ja mam to wyłączone, spanie też. O, czerwone.
Ty właśnie, ja spanie mam chyba włączone tutaj. Ogólnie.
No właśnie, ja mam wyłączone. Dla konwoju warto wyłączyć, bo nic nie daje.
Nieważne.
Co ten robi?
<laughs> Próbuję się wpieprzyć.
To roboty drogowe, panie.
<laughs> Ale ja mam pierwszeństwo, ja tu wożę cenny towar.
Wow, a właśnie, bo nie powiedzieliśmy im, co wozimy. Proszę państwa, wozimy 17 ton syropu klonowego z Paryża do Calais.
Szkoda, że dopiero mówimy, jak jest 48 km do celu. <laughs>
<laughs> No właśnie.
A wcześniej było ponad 200 z tego, co orientuję się.
Tak, 200. Już zrobiliśmy 164 km.
Prawie bym w siebie wpieprzył wcześniej. Może nie tak prawie, muszę to zobaczyć na materiale. Ty, ale teraz...
Jeszcze 3 minuty.
Ale powiem to teraz na odcinku. Musisz to usłyszeć. Nie wiem jak to zrobisz, ale musisz znaleźć ten odcinek, gdzie nagrywaliśmy tą serię pogadankową z ETS-a, bo nie pamiętam numeru odcinka.
Słucham.
<laughs>
No to, znaczy to chyba...
2 lata wstecz. Co to był za hashtag 4, hashtag 5? Cholera wie.
Jedź prosto.
Kurde. Serio, a moje hamulce działają jak nie wiem. Żart, nie.
Dziękuję, zostawiłeś mnie na czerwonym świetle.
Dobra. Proszę bardzo. Wiesz co, to nie będzie łatwe, trudno znaleźć.
Ale teraz powiem wam coś dobrego. Po co tutaj widoczny jest znak droga z pierwszeństwem przejazdu, skoro i tak jest czerwone światło? Logika gry.
Raczej w Francji.
No. Albo logika Francji, albo logika... Bo nie wiem, no. Rozumiem, jakby było, wiesz, normalnie w prawdziwym życiu, że światło masz wyłączone i wtedy masz takie znaki. Kto ma pierwszeństwo, kto musi ustąpić pierwszeństwa, ale...
Marcel, mam dobrą wiadomość. W ciągu godziny 37.
Ale czekaj, bo tutaj jest to... Cio! Tutaj jest to samo. Czerwone światło, a i tak jest droga z pierwszeństwem przejazdu. Te znaki tutaj dla mnie są bez sensu, co niektóre.
A właśnie, nie róbcie tak, nie korzystajcie telefonu w czasie jazdy.
<laughs> Nie chodzi o ETS-a. Właśnie, czekaj.
Też. Czekaj, to jest ETS drugi.
Jestem po szybkim cięciu. Musiałem wyłączyć telefon z ładowarki, bo przypomniałem sobie, że ładowałem.
Wiesz co, chyba miałeś rację, że to jest czwarty odcinek z Euro Trucka. No bo teraz...
Ten, co teraz robimy?
Tak, bo teraz scrolluję i widziałem hashtag 3.
Ale to 2 lata temu, mówisz?
No tak, wszystko jest 2 lata.
Czyli tylko 3 odcinki były.
No czwarty. No niestety.
Kurde. To mnie zaskoczyłeś teraz. Myślałem, że takie 4-5 odcinków wyszło.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
No nie. A, przepraszam, czwarty odcinek.
Zjedź w prawo.
Czwarty odcinek, czyli to będzie piąty.
Skręć w lewo.
Aha, czyli jak czwarty.
Tak? Tak, tak, piąty. Czyli to teraz jest piąty odcinek.
Tak, wiem, nie spojrzałem się, czy coś nie nadjeżdża z lewej strony, ale to nic.
Wow, nieznane. Także proszę Państwa, dojeżdżamy już do Paryża.
Aj, tak. A nie dojechaliśmy już?
Paryża, Calais. Calais, nie Paryża.
To ja chyba w niego walnę.
Jedź prosto.
Nie w ciebie, tylko w tamtego, co mi... Co ja... Dobra, nieważne. Bo ja tutaj się patrzę na widoki, niezłe.
Skręć w prawo, a następnie jedź dalej prosto.
Dobra, tutaj mam...
Dobra, ustąp pierwszeństwa.
Tutaj skręcamy, okej.
Ej!
Co jest?
<laughs> Kolizja. <laughs> 4% uszkodzenia.
Jedź prosto.
Aż to musiałeś na CB Radio, tak?
A ja nie wiem, co ja kliknąłem nawet radio.
Skręć w prawo. Dobra, jesteśmy.
Patrzcie, co za idiocie wymuszają pierwszeństwo. Jeszcze mi zgasnął silnik.
Ty musiałeś ustąpić.
Przecież ja jadę prosto. Ty czekaj, bo mi się tu awaryjne włączyły.
Ale wyjeżdżałeś z drogi podporządkowanej, panie.
Skręć w prawo.
Jak wyłączyć te awaryjne na F, dobra.
Już?
Ale ja tutaj chciałem jak najszybciej dojechać, więc on mi miał obowiązek ustąpić pierwszeństwa, nie ja jemu.
Koniec trasy.
<laughs> Mamy tu gdzieś normalnie zaparkować, czy byle gdzie? Bo nie widzę nic.
Musisz wjechać w ten znacznik i sobie znaleźć.
Znacznik? A tutaj, dobra, widzę. Jak ja to ominąłem? Enter.
Już, tak? Dobra.
Wiesz co, ja chyba zrobię... Czy zrobić zagrajmy bezpiecznie, czy przepraszam, spieszy mi się pomiń. I zero expa.
No to spieszmy się. No i dobra.
Spieszy mi się. Mam prawie 17 minut materiału.
A zdążymy jeszcze jedną szybką traskę zrobić?
Wolałbym na teraz odcinek zakończyć. Najwyżej zrobimy drugi materiał.
Może być, dobra.
Dobra, słuchajcie, to zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy, jeśli wam się podobało mój powrót po 2 latach do tej gry. Tak, 2 lata nie grałem w ETS-a, chyba nawet było to widać. <laughs> Także widzimy się w następnych filmach.
No trochę.
Siemka.
I miejmy nadzieję, że to nie ostatni raz widzicie ETS-a i będzie częściej niż dwa.